Szczęść Boże, dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witajcie w Wielki Poniedziałek. Posłuchajmy najpierw słowa iskierkowego na dzisiaj, a potem komentarz i wielkopostny challenge. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Tak jak zapowiadałem wczoraj, te iskierki w tym tygodniu będą trochę dłuższe, bo będą też komentarzem do tego, co się w te wielkotygodniowe dni dzieje. To wydarzenie, którego fragment usłyszeliśmy w tym słowie iskierkowym, to jest wydarzenie z Betanii, kiedy Jezus na 6 dni przed swoją Paschą przybywa do domu swoich przyjaciół, do Łazarza, którego wcześniej wskrzesił z martwych, i do jego sióstr, do Marty i Marii. I ta właśnie Maria usiadła jego stóp i wzięła sporo, cały funt tego olejku nardowego, nie mylić z nardowym, żeby namaścić jemu stopy. Cały dom tą wonią olejku się napełnił. Zobacz, Jezus, kiedy już czeka go zaraz męka, przychodzi do domu swoich przyjaciół. Tam pewnie, tak myślę, on celebrował każde słowo, celebrował swoimi zmysłami wszystko to, co tam się wtedy wydarzało. Pewnie jak chłonął ten zapach, który Maria na jego stopy wylała. Cały dom się tym napełnił. On ten zapach, ja jestem tego pewien, on ten zapach też czuł, kiedy szedł kilka dni później, Wielki Piątek, na Golgotę, aby dokonać dzieła naszego zbawienia. Na pewno ten zapach, zapach pełen miłości na sobie czuł. To jest zaproszenie do tego, ten Wielki Poniedziałek, zanim wejdziemy w te wielkie tajemnice Świętego Triduum, żebyśmy ten poniedziałkowy wieczór właśnie tak spędzili. Spędzili w ten sposób, że będziemy oddychać Panem Bogiem wszystkimi zmysłami, żebyśmy celebrowali Jego obecność poprzez smak, poprzez zapach, poprzez wszystko to, kim jesteśmy. Jak masz jakieś świeczuszki zapachowe w domu, świece zapachowe, zapal je dzisiaj, żeby twój dom napełnił się pięknym zapachem. Weź dzisiaj najlepsze perfumy, jakie masz, i też spryskaj się nimi, żeby też twój dom pięknym zapachem się napełnił. To jest bardzo ważne dzisiaj, żeby całym sobą odczuwać obecność Pana Boga. Święty Paweł w innym miejscu powie, że chrześcijanie to ci, którzy są napełnieni zapachem Chrystusa. To znaczy, żebyśmy pachnieli tak, jak pachnie Bóg. Dlatego te nasze różne zapachy, no teraz też coś mi akurat zaleciało, właśnie akurat mówię, od razu taki zapach jest. Może to nie jest zapach olejku nardowego, ale zmysły działają, nie?
Najlepsze zapachy, najwspanialsze zapachy, te, które mamy, żeby pomogły nam tą bliskość Pana Jezusa odkryć. Zanim wejdziemy w grozę męki, to dzisiaj usiądź z Jezusem, żeby być blisko Niego, żeby celebrować Jego obecność, żeby chłonąć każde Jego słowo. Dzisiaj Jezus chce przyjść do Twojego domu, wiesz po co? Żeby przed swoją męką przy Tobie odpocząć. Miła Mu będzie Twoja obecność. Celebruj dzisiaj wszystkimi zmysłami Jego obecność. A wyzwanie wielkopostne jedno już dałem, takie może spontanicznie z tymi zapachami, a drugie może trochę bardziej dalekosiężne. No już właśnie niedługo święte Triduum Paschalne, misterium męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa. Zaplanuj udział, owszem, obostrzenie, jeżeli nie uda Ci się wziąć udziału na żywo, chociaż jeszcze jest czas, żeby może i taki udział zaplanować, to na pewno nie przegap, żeby przynajmniej w formie online być w tych wydarzeniach, być razem z Jezusem, być w łączności z całym Kościołem, kiedy dokonywać się będzie misterium naszego zbawienia.